Miało być moje akwarium. Dawno nie filmowałem go. No, po prostu nie było co filmować. Jeździłem sobie na rybki. Akurat był sezon i to mnie kręciło. No teraz ostatnio trochę chorowałem i co? I nic. Akwarium <laughs> pozostawione samemu sobie, bez żadnych podmian wody, bez badania wody, bez testów. No po prostu żyję własnym życiem. Ostatnio sprawdziłem dopiero co karmik. Się okazało, że nic w środku nie ma, ani w jednym, ani w drugim podajniku. Uzupełniłem ten karmik, tylko tyle i tak sobie to akwarium żyje. Kupę rzeczy jest do <laughs> zrobienia, jak zwykle. No teraz zaczyna się, teraz późna jesień jest, okres zimowy zaraz się zacznie, także będę miał trochę więcej czasu na to, żeby tutaj pobawić się trochę w te rybki, w roślinki, no nie, roślinki nie ma co się tu bawić, bo jest tylko krypcia i nurzaniec. No, jeszcze jakieś tam mchy się rozwinęły, ale to jeszcze z rośliniaka jak było. W pierwszej kolejności zawsze sobie obiecuję, że wyciągnę od skrobaczki tą część, która się ukrywa tam z tyłu za roślinami. No kupę z tym mam problemu. Prawdopodobnie będę musiał odkleić tło. Spadnie sobie to na glebę i wtedy jakoś tam jakimś deseczką, kołeczkiem to wyciągnę. Wtedy odzyskam skrobaczkę i będę mógł zacząć znowu czyścić szybki, <laughs> gdyż tego wymagają. Z zewnątrz akwarium jest całe tłuste wręcz od rąk, odcisków palców, od mojej chrześnicy i od mojej córki. Nie wiem, czy tu jeszcze są palce innych członków rodziny. Ja nie dotykam tej szyby, w ogóle tego akwarium. Nie widzę żadnej potrzeby dotykania, no nie wiem, <laughs> dzieci działają po prostu jak glonojady, no przyklejają się do tego akwarium i patrzą się.
Także jak odzyskam tamtą część od skrobaczki, no to sobie poskrobię te szybki. Chociaż tak za bardzo nie ma z czego, jest tylko taki zielonkawy, leciutki nalot. <laughs> Nie ma praktycznie w ogóle nic w środku. Rośliny nie mają nic do jedzenia. <laughs> Oprócz fosforu, którego jest pewnie dużo, dużo za dużo. Stąd kryptokoryna tylko sobie żyje. Nurzańce się rozpuściły. W momencie, kiedy dolewałem troszeczkę azotu do wody, to fajnie nurzańce rosły. Później lato przyszło, sezon sumowy. No i w akwarium po prostu zostało olane. Całą swoją energię w wolnym czasie poświęcałem na córkę i na akwarium. Także nurzańce się rozpuściły. No zostało tylko to, co zostało. Wczoraj rozrobiłem ostatnie zapasy azotu i potasu. Także po podmianie od razu pierwsze co dolewka azotu i potasu, to na masakrę. Podejrzewam, że z PO jest trójka albo i więcej, także no ale nie chcę podmieniać połowy wody, czy ponad połowy. Podmienię tak z 1/4 zupełnie po prostu te wartości pierwiastków, które tu pomagają roślinkom rosnąć i plus to, co będzie w świeżej wodzie, i będę patrzył, co się dzieje. Jeżeli nurzaniec zacznie odbijać, no to będę uskuteczniał tą metodę. Jeżeli nie, no to jeszcze dorzucę jakieś mikro i makro. Już jakieś, ale też w solach jakieś gotowizny sobie zrobię. Co tu jeszcze? Tu jeszcze jest kupę rzeczy do robienia. Tam gdzieś w rogu termometr mi odpadł. Trzeba wymienić w nim przyssawkę. Muszę wyciągnąć przede wszystkim grzałkę. Do środka dostało się trochę wody. Widzę, że to się skrapla. Gdzieś tam, gdzie jest wskaźnik, czy ono się zapala, czy nie. Wymienić też trzeba na nie przyssawki. O, proszę. Moja pompa odpadła. Też przyssawki są do wymiany. No i z tej pompy zrobię sobie filterek wewnętrzny, tak jak kiedyś to miałem. Później co? Korzenie są do czyszczenia. Na korzeniach tutaj u góry tak fajnie mech rośnie. A ten mech jest do wyrzucenia, ale prawdopodobnie nie wiem, czy to, bo już nie pamiętam nazwy, ale to jest chyba, nie widać go. Nie mam takiego sprzętu, żeby to pokazać. Ale rozwija mi się mech Jawa Moss, jakoś tak się to nazywało. Nie wiem. Prawdopodobnie tak. No, korzenie będą po prostu szczotką jechane Z tych sinic, które nie wiem, w jaki sposób, one chyba tylko na tym fosforze się żywią. Piachu już nie będę dosypywał, ale na początku takie zabiegi trzeba zrobić. No i co? Odkryłem coś niesamowitego. Uszczelka na Eheimach pada po prawie, uwaga, 11 latach użytkowania. To znaczy pada. Ona nie padła, ona już po prostu odkształciła się na tyle, straciła swoją elastyczność, że w momencie kiedy, i to jest właśnie fajne, w momencie kiedy zabraknie prądu, z filtra troszeczkę wycieka wody pomiędzy głowicy a całego kubła. Ale kiedy jest prąd, wszystko działa na takiej zasadzie, że wytwarza się podciśnienie i nie wylatuje z niego ani kropli. Wszystko działa ok. Także uszczelkę już kupiłem, już mam ją. Przyszła do mnie. Po prostu nie chciałbym, żeby szafka mokła przez głupie zaniedbania, bo była dosyć droga. Nie chciałbym jej wymieniać, bo taka jak jest, to mi się podoba. I wymienię tą uszczelkę. To w pierwszej kolejności. Później dwa. Znalazłem w końcu swoją mikrowłókninę, którą kiedyś, dawno, dawno temu, jak kupiłem swój pierwszy Eheim, znalazłem gdzieś w jakiejś firmie, nie wiem, internetowej i kurczę, no była idealna po prostu do tego, żeby podocinać sobie co tylko z niej chciałem, jak do filtracji wody. Także powycinam sobie troszeczkę z tej mikrowłókniny mediów do tego filtra, bo ten Eheim pracuje teraz bez w ogóle, bez filtracji mechanicznej. Sama biologia jest w środku. Po prostu mechaniczna filtracja zużyła się przez te 11 lat, nic nie dokupywałem. Także te rzeczy to jest pierwsza kolejność. Nie wiem, kiedy to zrobię, w każdym razie tak po trochę codziennie będę robił. Na początku najgorsze to jest te tło. No ale jak się tym zajmę w końcu i zrobię to raz porządnie, to będę miał spokój. Te tło to praktycznie odkąd mam to akwarium, to mam z nim problem. Cały czas. Miałem pierw skorka, było bardzo ładne. Później stwierdziłem, że nie chcę tego tła. Gdzieś te tło w ogóle zaginęło. Nie wiem, czy je wyrzuciłem, czy co. Nie wiem, co się z nim stało. W każdym razie nie mam go, a było bardzo fajnie zrobione. I od tamtej pory problemy się zaczęło z tym tłem. Później myślałem, żeby szybę pomalować z tyłu. Później jakieś worki przyklejałem z tyłu. No, same jakieś tandety. No ale zrobię te tło, wyciągnę tą skrobaczkę, także od tego wszystko się zacznie. W ogóle w akwarium mam dwóch nowych mieszkańców, no i pełno gupików, których populację regulują węgorze.
Fajnie to działa, bo jak nie mam ochotek do ich karmienia, czy dendroben, które zostają mi z wędkarstwa, no to sobie dojadają gupiczki. Można wtedy fajnie zaobserwować, jak węgorz poluje na inne ryby. Ta rybka, którą teraz widać koło węgorza, nie wiem, podobno to jest pseudorasbora. Jest to taka wredna ryba. Ona żyje w naszych wodach, nie wiem, czy została jakoś sprowadzona, czy coś. Ja ją złapałem po prostu na którymś ze stawków. Jak tylko jakieś ryby zniosą ikrę, tak u mnie w moim przypadku to są rasbory klinowe. Ta ryba od razu się rzuca na to jak kurczę sęp na padlinę. Mało tego, wpieprza równie, równie szybko rośliny. No dla niej taki nurzaniec to jest nic. Po prostu sobie tak go podgryza skrupulatnie. <laughs> Aż to fajnie słychać, tak jakby ktoś młoteczkiem walił, kurczę, w jakąś deseczkę. No, także ta rybka na wiosnę od razu wyemigruje na żywca, na szczupaczka albo sandaczeka. Nie będzie jej po prostu w tym akwarium. Na razie sobie jest, ale jeszcze nie wie, co ją spotka. No, także no nie ma co pokazywać zbytnio. Przyznam się szczerze, lenistwo i po prostu cała energia była gdzie indziej skumulowana. Co tam jeszcze? Później jeszcze trzeba wywiercić oczywiście otworek do karmika automatycznego. <laughs> To, co zrobiłem kiedyś, kiedyś dawno temu. No mówię, no chyba z 11 lat temu, jak powstało to akwarium. To skonstruowałem taki śmieszny podajniczek do karmika, ale to nie zdaje egzaminu, tam ciągle się skrapla woda, leci pokarm, on się oblepia, w końcu się zalepia cały, pokarm się wysypuje na pokrywę. Ostatnio dwie garście tego pokarmu wywaliłem. Wolę podawać tym rybkom świeży z karmika niż jakieś tam, kurcze, zwietrzały, zakurzały, nie wiadomo co. Wywaliłem to i trzeba będzie rozwiercić tą dziurę na większą, nie będzie żadnego podajnika, tylko z karmika leciało prosto przez dziurę do akwarium. No ogólnie co? Porządki, trzeba poreperować to, co się zepsuło, powymieniać, poczyścić i startować na nowo. Nie będę żadnych roślin dokupywał. To, co teraz jest, co gnije i sobie tam rośnie, po prostu to będzie żyło. Ma odbić, ma odżyć. Dołożyć trzeba trochę światła i niech sobie akwarium rozkwita powoli.
Także to by było po prostu no na tyle, no. <laughs> Aż tyle. No ale zima jest długa. Można po prostu skupić się na czymś fajniejszym niż na telewizji, komputerze można popatrzeć sobie na rybki i grzebać sobie po troszeczkę w tym akwarium. No dobra, także tyle z filmików o akwarium. Może uda mi się pokazać właśnie, jak to wygląda, jak zabraknie prądu w filtrze, jak uszczelka dostała w kość. Właśnie nie wiem, czy to będzie widać, postaram się, przytrzymam ten telefon, nie wiem, może jakoś to zobaczymy. Dobra, wyłączam teraz prąd. O, jest i cieknie sobie elegancko. Cieknie, cieknie. Starczy tego. Ciach, załączam. Wytrę to sobie. I koniec. Także uszczelka jest. O, proszę bardzo. Także trzeba będzie się zająć porządkami. Uszczelkę kupiłem. Leży sobie, kurzy się od paru dni. Właśnie, o. To jest mój karmiczek. A to jest ten podajnik. On siedzi sobie w takiej dziurze. O, widać. Zrobił się mokry. O, a tu w środku już zaczyna się. Tak wygląda to po jednym dniu. Już się zaczyna tu oklejać od wewnątrz. Ten podajnik zrobiłem z rury <laughs> od odkurzacza. No i on się później oklei cały. Tutaj się nazbiera pełno pokarmu, to się wysypuje na każdą stronę tylko. Także to będzie wywalone. A ten otwór będzie powiększony tutaj po prostu. Tak, na długość 10 cm. Na tą samą średnicę. Już tam na szybkę leci.
Także dlatego to leci, bo się po prostu odbija tędy i wpada tam po ukosie. Teraz jak będzie to rozwiercone, pokarm będzie leciał pionowo w dół. Także są rzeczy, które muszę zrobić. To na bieżąco, jak będę montował po prostu to usprawniał. To postaram się też to sfilmować, na co wymieniam. O, właśnie, butla. Butla jest pusta. Nic nie widać. Zegary po prostu pokazują nic. Butla jest pusta, trzeba butlę naładować, ale to tam 10 zł kosztuje. Żadne tam pieniądze. Tutaj akurat mam ostatni azot, co mi został, to jest roztwór nasycony tego azotu z wodą zdemineralizowaną. O, tutaj taki przezroczysty, a tutaj sobie opad. Także to jest azocik, a tutaj mi potas został. Resztki potasu. Też roztwór nasycony. To pójdzie po prostu na, ja wiem, jakieś potas to na dwie podmiany pójdzie, czyli na 2 tygodnie, ale azocik tak zostanie na 4 podmiany gdzieś. No, trzeba będzie zegary popodłączać, zająć się tym, zrobić to tak troszeczkę jak kiedyś było. Pod tą butlę właśnie chcę podłączyć pod ten reaktor, który kiedyś sobie tak fajnie pracował i rozpuszczał mi CO2. Tu się podłącza wlot, filtra, wylot. Idzie, nie, idzie wylot i dalej do wylotu. Także tak to było podłączone. No a CO2 było tutaj wprowadzane tędy. No i tutaj rureczka taka wypychała, to się wszystko kręciło w kółko pod ciśnieniem. I już rozpuszczone wylatywało w akwarium. No, także to by było już chyba wszystko, co było do pokazania, jeśli chodzi, no, do jakiej rzeźni doprowadziłem w tym zbiorniku. A mogło być tak pięknie. No i trzeba będzie zrobić, żeby znowu było pięknie. Dobra.